Siemanko, jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Sim City. Doprowadziłem to moje miasteczko, tą część miasta, yy, wydaje mi się, do fajnego stanu. Popracowałem nad tym chyba ze dwie godziny, aby to uzyskało taki efekt, jaki jest teraz. Yy, ale wydaje mi się, że było warto, gdyż ta okolica wygląda naprawdę fajnie. Yy, tu jest takie rondo z wjazdem. Czy to nie jest rondo, okej, wiem, ale no taka jakby kombinacja ulic, która ułatwia bardzo wjazd na osiedle. Mm. No i co? Tak to właśnie wygląda tutaj w przerwach pomiędzy aleją a drogą są umieszczone parki, więc nie zabierają one miejsca, nie zabierają one miejsca budynkom, które chcą się rozbudowywać i wszystko jest wykorzysty- wykorzystane optymalnie. Także to tyle tutaj. Co jeszcze? Postawiłem drugi... Nie wiem, czy ten most był już tutaj w poprzednim odcinku, no nieważne, ale jest jeden most. Tu jest drugi. Tak się troszeczkę teraz bawię tymi e, ulicami, żeby zobaczyć co i jak, co można tutaj fajnego stworzyć. I jeżeli poświęci się temu dłuższą chwileczkę, to naprawdę można zrobić coś naprawdę bardzo fajnego. Jak widzicie, nie ma kasyna. Kasyno zabrałem dlatego, że podczas tej przebudowy mi troszeczkę przeszkadzało. Postanowiłem, podjąłem też decyzję, że przy tej głównej alei nie będzie żadnych budynków, z racji tego, że ona musi być y, przejezdna, a jeżeli stoją przy niej budynki, to samochody do tych budynków wjeżdżają i, i tworzą się korki, których i tak tutaj nie brakuje podczas godzin szczytu. Także bierzmy się do roboty. Właśnie, tutaj stworzyłem taką strefę, która będzie komercyjną, strefą komercyjną, yy, będą tutaj kasyna oraz yy, gdzieś umieszczę później lotnisko. No właśnie w tym miejscu będzie się to wszystko skupiało. Yy, tak więc zaczynajmy budować. W sumie to teraz umieściłbym, umieściłbym kasyno. Yy. Umieszczę kasyno, a później, a później postaram się ogarnąć. Yy, postaram się ogarnąć. Aż mi zabrakło słowa, no kurczę. Yy, promy, tak, zbuduję jakiś tutaj yy, budynek dla promów, żeby sobie tutaj, prawda, turyści przyjeżdżali i mieli prostą drogę do kasyna. Okej. Co tutaj chcą?
Powinniśmy zbudować K G dla naszego Imperium Kasyn. No to jeszcze musimy troszeczkę zarobić. No ale wydaje mi się, że to może coś bardzo fajnego z tego wyjść. Um, I tak sobie teraz myślę jeszcze, gdzie by postawić to lotnisko, oczywiście w przyszłości, ale chciałbym to miejsce mieć zaplanowane już teraz. Um, nie wiem, może tutaj nawet. To jest dość dobre. Tylko że trzeba by nie w takim centrum miasta. Um, kurczę, a może po tej stronie gdzieś? Wiecie co, w sumie tak. Zostawię to miejsce niezagospodarowane, o właśnie to, przy którym teraz stoi lotnisko, i, i zobaczę. I zobaczę, jeżeli nie znajdę odpowiedniejszego miejsca, to postawię um, je tutaj. Chociaż troszeczkę mi później przeszkodzi ono w rozwinięciu siatki ulic w tą stronę. Tak więc, no nie wiem, pogubiłem się, powiem wam szczerze. Dobra. Trzeba zbudować przystanek autobusowy pod kasynem, żeby sobie autobusy z sąsiednich miast jeździły. Oraz jeszcze odnowię tą sieć przystanków, gdyż te ulice poburzyłem, które tutaj były. No i oczywiście przystanki nie przetrwały. Buduję jeszcze Park and Ride w jednym miejscu. No jak widzicie, teraz te autobusy sobie tutaj wjeżdżają i będą zabierali, zabierały pasażerów. A... Tak więc okej. Okay. O, teraz jeszcze tracimy na tym, na tym kasynie niestety, ale to się powinno zmienić niebawem. Już na następny dzień te zyski powinny wzrosnąć. Teraz jeszcze tak, um, może już teraz zajmę się... Nie! Nie! Okej. <laughs> Ja pierniczę. <laughs> Naprawdę, muszę na to uważać, bo to jest trzeci raz już tutaj. Ojej. <laughs> Szybko teraz odbuduję tutaj to, co było przy nadbrzeżu i wezmę się yy, za te promy. Ale wiecie co, naprawdę. <laughs> Ojej. Widzicie, jaka to emocjonująca gra jest. Niech ktoś powie, że symulatory są nudne.
Ojej, ojeju. Mam nadzieję, że ta aleja... Nie, ale dobrze ją teraz zbudowałem. Nie jest krzywa, jest... Jest dobra. Okej. W takim razie... Ogólnie to jest też fajne, że można umieścić jezdnię pod mostami. To bardzo ułatwia komunikację i można zrobić fajne rozwiązania. Stworzyć fajne rozwiązania. No i teraz oczywiście będą problemy ze skrzyżowaniami, nie będą chciały się łączyć. No tak standard. <laughs> Ale powiem wam szczerze, że naprawdę już się śmieję z samego siebie w tej chwili. Dobra. Okej, wyszło. Tutaj tylko niech wrócą te strefy przemysłowe, które były w tym miejscu. No i zrobię tutaj taki wyjazd, póki co prowizoryczny, ale nie mam pomysłu, jak tutaj te tereny przybrzeżne, szczególnie w tym miejscu, yy, zrobić, żeby były w miarę fajne. Dobra. W takim razie niech tutaj będzie ten terminal dla statków. Mm. Umieszczę go gdzieś, no gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Tylko że to jest zwalone, że nie można tej drogi nawet ulepszyć, żeby była jakby o średniej gęstości, gdyż tutaj ma być tylko taka... Ojejku, muszę... <laughs> Musiałem poprawić, jak siedzę. Wybaczcie za skrzypienie. Mm, dobra. Ale nie jest źle. Teraz tylko połączę jezdnię z aleją. Mm, I będzie w porządku. Tutaj mi się nie podoba ta, yy, ta nierówność terenu. Ale chyba mam na to pewien sposób, jak teraz wybuduję. Aha, czyli nie mam na to żadnego sposobu. Nieważne. Nieważne. Mm, Okej. W takim razie są promy. Mm, tutaj jeszcze tak. E, terminal dok statków wycieczkowych. To chyba, to chyba to powinienem jeszcze dodać w tym miejscu. Tak. I teraz będą przyjeżdżali tutaj i simowie sąsiedniego miasta oraz turyści. Tak więc mam nadzieję, że zwabi to też simów ze stolicy, żeby sobie tutaj troszeczkę w kasynie się pobawili. Tak więc no. Okej.
Okej, teraz już salon hazardu przynosi zyski. Bardzo dobrze. W takim razie um, turystów jest dość mało w tej chwili, ale myślę, że mógłbym umieścić y, pokoje, przyjemne pokoje. No, czyli po prostu zwiększyć ilość, y, zwiększyć możliwość noclegu simów. W takim razie, no nie no, nie będę na to żałował pieniędzy. Bam. Dobra.
Narxi Jows.
No i jeszcze dodam jakieś rozrywki typu... Yy, może póki co tylko maszyny wrzutowe. Będę tak ostrożnie, ostrożnie tutaj działał, żeby nie przesadzić zbytnio. No, a w ogóle podoba wam się ten filtr? Dajcie znać w komentarzach, bo mi bardzo. I powiem wam szczerze, że jest taki przyjemny, fajna kolorystyka. Też w takiej formie retro troszeczkę. No, ale jak widzicie, wcale tutaj aż takich dużych korków nie ma. Tutaj coś tam się troszeczkę korkuje ta aleja, ale nie jest tragicznie. Zważywszy na to, że to są godziny szczytu i więc nie ma na co narzekać. W ogóle troszeczkę dziwne, że teraz oni wracają z pracy o ósmej rano, ale to chyba chodzi o to, że jest, y, są jakieś tam zmiany godzinowe. Tak, chyba tak. Dobra. Co teraz? Wydaje mi się, że jednak przydałoby się coś jeszcze tutaj, żeby dodać takiego boosta temu y, salonowi hazardu. I tak, mm, sprawdzę teraz, ile zarabiamy dokładnie. Malutko. pięć tysięcy jak dotąd zdołaliśmy zarobić dziennie i wydaje mi się, że po, tutaj bym kolej również dodał. Dodałbym kolej. Tylko że teraz również musiałbym pomyśleć, jak to zrobić. Ale chyba już mam pewien pomysł. O, zrobię tak. I teraz pod tym wzgórzem tunel. No, mogę w sumie zrobić taki tunel mały, bo pod tym wzgórzem również będzie szła ta aleja. Skręci jakby. Tak więc ten tunel w sumie może tutaj być. I teraz jakoś wykręcę tymi torami i, i połączę z torowiskiem głównym. O Jezu, to jakiś nawet most się <laughs> zrobił. Troszeczkę niezłe zamieszanie, ale okej. Niech y, tak będzie póki co.
No i wypadałoby postawić dworzec. Postawię ten, tą niemiecką stację szybkiej kolei, bo chyba ona przywozi... No ogólnie jest chyba lepsza, bo przywozi tyle samo simów, co to ten główny dworzec. Tak, tak. Tak mi się wydaje, że jednak potrzeba ciut więcej środków transportu do tego kasyna. Czy ja już spłaciłem pożyczkę? Mm, nie. Wiecie co? Okej, to mam taki pomysł. Spłacę teraz pożyczkę yy, i zaciągnę kolejną na sto tysięcy. To jest... Już teraz nauczyłem się zaciągać pożyczki, więc nie będę teraz... Nie będę teraz zmuszony czekać na to, aż budżet mi się naprawi. Okej, więc stawiam dworzec. Okej. No, to jest połączenie z, z trzema miastami, tak? Tak więc to się musi opłacić. I teraz tak, zrobię połączenie z, z tą drogą. No i zakręcę teraz ta, tą aleją, tak jak wam mówiłem. Tylko że chciałbym to zrobić jakoś w miarę dobrze, żeby ta aleja szła prosto. No ale chyba to nie będzie możliwe z racji tego, że ten teren jest tutaj dość trudny. Tak więc pokombinujemy, bo chcę, żeby to było ładne. Okej. I teraz jedziemy prosto. No i dobrze, i wyszło chyba, wyszło chyba całkiem przyzwoicie. Dobra. Teraz tylko tą drogę z dworcem połączyć z aleją. Mm. Można również zrobić coś takiego. Mm. No tak, tylko oczywiście tutaj skrzyżowanie się mm, zrobiło. Zrobię jeszcze tak.
Mhm. Dobra. Mm. I w tym miejscu, słuchajcie, mm, tylko niech się pokażą. Aż za dużo teraz tych linii się <laughs> pokazało. Stworzyłbym jakieś takie centrum komercyjne, że będzie dużo sklepów i to też powinno zachęcić y, tych z kasyna, żeby je odwiedzić. Tak więc postawię strefy komercyjne w wolnych miejscach. Mm. I będę czekał, aż się rozwiną. No okej. Popatrzę na kasyno, jak się sprawuje. Mhm. No jest w miarę w porządku. Pasażerowie dwieście osiemdziesiąt jeden dziennie, także dworzec spełnia swoje zadanie, jest ich całkiem sporo. I co? I idą oni do kasyna teraz? O, tak. Ojojoj. Dużo ich, widzicie? Czyli wyszło mi. Cieszę się niezmiernie w takim razie. Bardzo dobrze. Mm. Póki co przychodzą ci najbiedniejsi, tak? Mm, jak tutaj widzę na wskaźnikach. No, ale sporo ich, dobrze. W takim razie powinienem ściągnąć teraz tych ciut bogatszych. A, to są te przyjemne pokoje właśnie, rozumiem. Mm. Wiecie co, w takim razie dodam jeszcze jakąś rozrywkę do kasyna, może bar. No, nowi średnio zamożni turyści dziennie, pięćset czterdzieści. No. No, tandetnie to troszeczkę wygląda, powiem wam szczerze. No ale Las Vegas też takie jest, to, to przecież centrum światowego hazardu. W tych takich miejscach, gdzie jest trawa, czy tam to jest piach w ogóle? Nie wiem, bo teraz po tym, przy tym filtrze nawet nie widzę, aż sprawdzę z ciekawości. Mm, o właśnie, ten filtr, który teraz używałem, to był turkus plus pomarańczowy, natomiast teraz zmienię na soczysty. Ojejku, ale zielony. Ło, aż mi oczy zaczęły boleć. Ale zostawię, bo jest też fajny w sumie. A nie. W takim razie dodam troszeczkę drzewek. Niech będzie las.
I od razu milej. Tutaj się pojawiła propozycja lotniska. Tak. Społeczność lokalna żąda budowy portu lotniczego. Naszym firmom przyda się zastrzyk pieniędzy, zwłaszcza tych od dodatkowych turystów. No i powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, hmm, czy jest to teraz potrzebne. No ale chyba w sumie tak, więc... Więc sam nie <laughs> wiem, powiem wam szczerze. To by był dobry pomysł w sumie zbudować go tutaj, nie? Hmm. Tak. Hmm. Nie wiem też, czy opłaca się inwestować w przyszłość. Ale wiecie co? Zaryzykuję, bo to w końcu jest tylko gra, więc można się pobawić, popróbować. Nie ma chyba sprawy. Hmm. Także stawiamy lotnisko, nasz budżet to troszeczkę zaboli. Uuu. Miasto ma za małą atrakcyjn- atrakcyjność turystyczną, by port lotniczy działał optymalnie. O kurczę. W takim razie będzie trzeba też zbudować yy, jakąś atrakcję typu... Hmm, no nie wiem. Jakiś gmach opery z Oslo czy coś takiego, to wtedy, wtedy również przyciągnie turystów, którzy się zainteresują hazardem. No ale ktoś tam przyjechał teraz, więc, więc okej. No i budżetu też to naszego zbytnio nie obciąża, także, także okej. No i wypełniliśmy to zadanie. Dookoła lotniska, słuchajcie, rozciągnąłbym jakieś drogi, żeby to wyglądało realistycznie. Zawsze dookoła lotniska są jakieś małe drogi, tak więc... Mm, tylko jeszcze chciałbym zobaczyć, w jakim kierunku to lotnisko można rozbudować, żeby później yy, nie usuwać tego wszystkiego. Aha, pasy startowe. Hmm, terminal towarowy, terminal pasażerski. Zwiększ moce portu lotniczego z nieistotnego połączenia na coś bardziej godnego podziwu. Umożliwia loty prywatnych odrzutowców, zamożnych turystów i średnich samolotów pasażerskich dla średnio zamożnych turystów. Hm, aż się zapowietrzyłem. Terminal pasażerski dodamy w takim razie w pierwszej kolejności, ale jeszcze nie dzisiaj. Hmm. Wzdłuż pasa startowego pójdzie jezdnia. Tak jest teraz, tak jest na każdym lotnisku. Jeżdżą po niej jakieś tam straże lotnicze czy coś takiego. O nie, zwykła straż pożarna po prostu. Tutaj niestety tak nie będzie, ale możemy stworzyć pozory.
Możemy stworzyć pozory. W takim razie ok. Jest lotnisko. Nie spodziewałem się, że aż tak szybko. Mm. Prawda, teraz będzie mi się to wszystko świeciło na żółto, że, że to nie działa, bo nie działa póki co. No ale okej. Tak więc wokół lotniska mogę umieścić więcej jeszcze stref komercyjnych. Ym. No i ulepszę kasyno, dodając coś jeszcze. O, już dziesięć tysięcy zarabiamy na tym dziennie. To chyba dobrze, nie? Okej, w takim razie, żeby jeszcze to przyspieszyć, dodać boosta naszej gospodarce hazardowej. Hmm. Klub komedii. Tylko że ja chcę przyciągnąć tych średnio zamożnych. Aha, to są stoły do Blackjacka ich przyciągną. W takim razie okej. Okay. O, fuck. Co się stało? No, widzicie, kochane SimCity postanowiło, że zakończę odcinek właśnie w tym momencie. Tak więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się spodobało, bo mi, szczerze mówiąc, bardzo, coraz bardziej lubię nagrywać to SimCity. Nie wiem, dlaczego wcześniej nie sprawiało mi to takiej przyjemności jak teraz. Może chyba lepiej mi się nagrywa po prostu. Także siemaneczko i liczę na komentarze oraz łapki w górę, jeżeli wam się spodobało.